Czy zdarza Ci się czuć, że czas ucieka Ci przez palce? Ciągły chaos, niedokończone zadania, zabieganie i brak czasu? Dzierganie to jest naprawdę wspaniała pasja, ale jak w dzisiejszym świecie pełnym obowiązków i natychmiastowej gratyfikacji znaleźć czas na kilka rzędów dziennie? Cześć, ja jestem Roxana i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, jak ja organizuję swój czas, żeby mieć go jak najwięcej na dzierganie. Żyjemy w świecie natychmiastowej gratyfikacji i chcemy efektów na już, ale musimy się też nauczyć, że dzierganie uczy nas zupełnie czegoś innego, cierpliwości i długoterminowego myślenia. Dlatego przede wszystkim, jeżeli chcemy dziergać, musimy się uzbroić w cierpliwość. Ja wcześniej absolutnie nie należałam do osób cierpliwych. Ja jestem kimś, kto jest w gorącej wodzie kąpany, kto chce efektów na już i na teraz, ale dziergając nauczyłam się wiele rzeczy i dzierganie też nauczyło mnie organizacji mojego czasu, dlatego dzisiaj Wam o tym opowiem. Jeżeli macie dużo spotkań w ciągu dnia i dużo zajęć, polecam Wam znaleźć sobie 30-minutowe okienko i wpisać dzierganie do kalendarza, tak jak spotkanie. I będzie to tylko spotkanie z nami samymi, będziemy sobie wtedy przez 30 minut na spokojnie dziergać. Nie musi to być nawet 30 minut, wystarczy 10-15 minut, małe kroczki, kilka rzędów, to zawsze nas przybliża do celu. Ja lubię rano wstać wcześniej, wstaję sobie około pół godziny wcześniej przed moim budzikiem i zamiast się łapać za telefon i scrollować, to dziergam w tym czasie, to jest mój medytacyjny poranek, to mnie relaksuje, mój mózg nie jest od razu przeładowany milionem bodźców, tylko na spokojnie sobie dziergam. Dziergam też wieczorami zamiast scrollowania, bo ostatnio otworzyłam aplikację do zarządzania czasem, jaki spędzam przed ekranem telefonu i polecam Wam też to zrobić. Wydawało mi się, że nie mam na nic czasu, a okazało się, że spędzam 4 godziny dziennie na mediach społecznościowych. 4 godziny dziennie to jest naprawdę ogrom czasu, który bym mogła poświęcić na bardziej produktywne zajęcie, na bardziej świadome zajęcie. Dla mnie by było to dzierganie. Więc naprawdę polecam Wam sprawdzić sobie aplikację do zarządzania czasu i nagle okazuje się, że mamy dużo wolnego czasu, który spędzamy przed telefonem, a moglibyśmy go wykorzystać dużo bardziej świadomie.
Ja także noszę dzierganie zawsze ze sobą. Mam zawsze jakiś mały projekt na wynos. Czy jedziemy na zakupy, Passenger Princess, zawsze dziergam. Czy idę do lekarza, czy gdzieś wychodzę, zawsze mam robótkę przy sobie, bo nigdy nie wiem, kiedy będę musiała usiąść i czekać 10, 15, 20 minut. Wtedy mogę sobie spokojnie dziergać właśnie zamiast scrollowania, szczególnie jeżeli idziemy do lekarza, bo lekarze nigdy nie przyjmują na wyznaczone godziny. Przynajmniej mi się nigdy nie zdarzyło, żeby mnie przyjął lekarz na 15:30, jak byłam umówiona, zamiast na 17:00, więc robótka zawsze przy sobie. Fajnie też jest zostawić robótkę na widoku, bo jak ją widzimy i ona tak na nas patrzy cały dzień, to mamy większą ochotę, żeby się do niej zabrać i o niej nie zapomnimy. Ja mam moją robótkę w sypialni, w salonie, w kuchni, w torbie do pracy. One są wszędzie. Dobrze jest też zorganizować sobie jakiś podręczny koszyk z robótką czy torbę, jak siadamy do tego naszego czasu dziergania. Mamy na przykład wolne 30 minut, to przygotujmy sobie taką torbę, koszyk, gdzie będą wszystkie nasze narzędzia, włóczka, wzór, projekt, druty, nożyczki, miarka, markery, bo jeżeli siądziemy do dziergania i nagle zaczniemy kursować między dzierganiem a szukaniem nożyczek, włóczki, drutów, markerów, igły i tak dalej, to będziemy tracić nasze 30 minut na chodzenie tam i z powrotem, zamiast po prostu dziergać. Ja mam swoją torbę, do niej wkładam wszystkie potrzebne mi rzeczy, siadam sobie na kanapie, puszczam audiobooka i wtedy wiem, że to jest mój czas i mogę sobie spokojnie dziergać i nie będę musiała chodzić i szukać różnych przydasi, które mi będą potrzebne, bo wszystko jest koło mnie. Jeżeli wiecie, że macie bardzo mało czasu, a chcecie dziergać, to na początek bardzo polecam małe projekty. Zacząć od skarpetek, szalika, czapki. Nawet jeśli mamy mało czasu, to takie projekty będą sobie powoli rosnąć i będziemy je szybciej kończyć, co da nam dodatkową motywację i taki boost zdrowej dopaminy, bo takie małe projekty kończymy szybko, nawet jeżeli mamy mało czasu, to myślę, że skarpetki spokojnie w tydzień, w 2 tygodnie skończymy i na mnie to działa bardzo motywująco i wtedy chcę więcej i jeszcze więcej i to mnie motywuje do kolejnych projektów, a jeżeli chcemy się już zabrać za większy projekt, to naprawdę bardzo serdecznie polecam mieć tylko jeden większy Projekt. Wtedy skupiamy się tylko nad nim i faktycznie widzimy efekty i widzimy, jak ta robótka rośnie. Ja mam zawsze jeden większy projekt, który dziergam wieczorami lub w ciągu dnia, jak mam czas, i drugi mały projekt, który zawsze zabieram ze sobą na wynos. Ostatnio miałam urlop i miałam za dużo wolnego czasu, więc miałam milion rozpoczętych projektów i miałam potrzebę, żeby skakać między projektami, ale teraz już wróciłam do pracy, tego czasu jest dużo mniej i ten nadmiar projektów zaczyna mnie stresować i trochę demotywować, więc teraz kończę moje projekty, zaczynając od najmniejszego do największego, żeby je skończyć i znowu mieć tylko jeden mały projekt na wynos i jeden duży projekt do dziergania wieczorami. Ważne też, żeby mieć dobre nastawienie i motywację do dziergania, bo nie możemy traktować dziergania jako obowiązku, jako czegoś, co musimy odhaczyć na naszej codziennej checkliście. Musimy dzierganie traktować jako self-care. I ja to zauważyłam u siebie, że jeżeli biorę udział w testach dziewiarskich i mam datę, do której muszę skończyć ten sweter czy ten projekt, mam narzuconą włóczkę, mam narzucony termin, narzucone tempo dziergania, mnie to strasznie demotywuje i ja mam ochotę wtedy dziergać wszystko dookoła poza projektem, który robię w testach dziewiarskich, więc myślę, że już się nie będę zgłaszać na testy dziewiarskie, bo dla mnie to jest dodatkowy stres, a ja nie chcę, żeby dzierganie było dla mnie stresujące, chociaż never say never, ale ja nie lubię mieć przy dzierganiu presji. Dla mnie dzierganie jest przyjemnością. Ja chcę dziergać kiedy chcę, w jakim tempie chcę i co w danym momencie chcę. Nie chcę się stresować datą, czy patrzeć, jak inni już dawno pokończyli swoje projekty, a ja dopiero jestem na początku, bo nie miałam czasu się za to zabrać. Dzierganie jest odpoczynkiem. To jest nasz self-care, to jest moment, w którym my dajemy odpocząć naszemu umysłowi, naszemu układowi nerwowemu. Nie potrzebuję mieć przy tym presji. Fajnie jest połączyć też dzierganie z ulubionym serialem, knitting vlogiem czy audiobookiem. Ja bardzo lubię łączyć dzierganie z audiobookami i podcastami, bo jeżeli oglądam serial, to często się tak wciągnę, że druty się nie ruszają, a ja oglądam. A jeżeli dziergam przy knitting vlogach, chociaż bardzo to lubię i często to robię, to jak oglądam i widzę jakiś fajny projekt, fajną włóczkę czy coś, co ktoś poleca, to przerywam moje dzierganie i zaczynam szukać projektu, włóczki, wszystko zapisywać, żebym o tym nie zapomniała, co mi przerywa moje dzierganie i I tracę ten mój cenny czas, który mi został. Ale mimo wszystko bardzo często tak nadal robię, bo kocham oglądać knitting vlogi. <laughs> Fajnie jest też mieć dziennik dziergania, żeby notować nasze progresy. To jest dla mnie bardzo motywujące. Ja wiem, że wiele osób używa do tego Ravelry. Ja nie ogarniam tej strony. Naprawdę. Używam jej do szukania wzorów, do inspiracji, do szukania kolorów, do sprawdzania, jak kolory wyglądają w projektach. Ale żebym ja tam coś miała dodawać i notować moje postępy i moje projekty, to zapisałam tam chyba 3 projekty i to wszystko. Ja jestem staromodna, mam notes, długopis i wszystko zapisuję w moim notesie. Dzielę sobie to na miesiące i widzę, ile robótek zrobiłam miesięcznie. W zeszłym miesiącu udało mi się skończyć 4 projekty, co jest dla mnie super motywujące. I taki notes jest naprawdę super rozwiązaniem. Oczywiście, jeżeli wolicie, możecie to robić w aplikacji lub na Ravelry. Ja wolę mój notes. To nam pomaga obserwować, jak dziergamy i też widzieć nasze postępy, bo może nam się wydawać, że bardzo mało wydziergaliśmy, a na przykład skończyliśmy w ciągu miesiąca sweter, co sweter w ciągu miesiąca to jest naprawdę super wynik. I też musimy zrozumieć, że nie musimy kończyć od razu. Ja się często na tym łapałam, że na przykład a zostało mi 10 minut, nie ma sensu zaczynać dziergać w ostatnie 10 minut, bo no co ja wydziergam w 10 minut. A właśnie takie 10-minutowe przerwy pozwalają nam iść do przodu, więc teraz każde 10 minut takie wolne, jak czekam gdzieś, zamiast scrollować telefon, to właśnie dziergam, bo musimy zrozumieć, że nie skończymy od razu, że to jest proces długotrwały, ale każdy przerobiony rządek się liczy i każdy przerobiony rządek doprowadza nas do celu, do ukończenia naszego projektu. Dzierganie naprawdę uczy nas cierpliwości. Ja jestem... W życiu bym nie powiedziała, że ja potrafię być tak cierpliwa. Jak to mój mąż zawsze mówił, że jestem w niecierpliwej wodzie kąpana. Zamiast w gorącej wodzie to zawsze mówił, że jestem w niecierpliwej wodzie kąpana. A teraz, słuchajcie, potrafię siedzieć i na spokojnie kończyć moje projekty jeden za drugim, bo to mi daje niesamowite poczucie sprawczości i takie podniesienie pewności siebie, więc To jest trudne, bo żyjemy w świecie natychmiastowej gratyfikacji, żyjemy w świecie, gdzie wszystko jest na już, zamawiamy zamówienie na drugi dzień, ono jest u nas. I też często słyszę, po co dziergam sweter, skoro mogę go sobie kupić w sklepie, ale przede wszystkim to nie będzie ta sama jakość, ten sam materiał, ten sam krój. No i sama świadomość, że zrobiłam coś własnoręcznie. To jest coś niesamowitego. Przy dzierganiu lubię sobie stworzyć też klimat i stworzyć z tego mały rytuał. Zauważyłam, że dużo łatwiej jest mi to zrobić zimą i jesienią niż latem. Ja nie jestem fanką lata. Już o tym wspominałam kilka razy. Też wspominałam o tym, że cierpię na migreny chroniczne i po prostu jak przychodzi słońce i gorąco, to mam tyle ataków, że nie jestem w stanie normalnie funkcjonować, dlatego wolę jesień i zimno i pochmurno. No i też można wtedy więcej dziergać i nosić nasze wydziergane swetry. Ale lubię stworzyć sobie właśnie przy dzierganiu klimat i rytuał. Lubię wieczorem usiąść z moim dzierganiem, zapalić świeczkę, zaparzyć ulubioną herbatę, puścić klimatyczną muzykę. Fajnie jeszcze znaleźć sobie playlistę do dziergania. Ja bardzo lubię soundtracki z Władcy Pierścieni, z Hobbita, ale często też słucham relaksującej muzyki dla piesków, <laughs> bo ona Tobiego super relaksuje. Tobi jest pieskiem, który jest bardzo strachliwy i bardzo się boi wielu rzeczy, więc jak widzę, że jest zestresowany, to puszczam tą muzykę i ona go super relaksuje i przy okazji mnie, więc działa nie tylko na pieski. <laughs> Ale też są super playlisty, jeżeli wpiszecie playlista hygge czy playlista do dziergania. Jest pełno super playlist na Spotify, więc polecam. Ja preferuję soundtracki z Władcy Pierścieni, Hobbita. Dla mnie to jest najlepsza muzyka relaksująca na świecie. I wtedy właśnie siadam z tą świeczką, z herbatą, z moją muzyką i to jest takie super, po prostu czuję, że moje ciało wtedy odpoczywa. Latem moim rytuałem jest to, że zaparzę sobie herbatę. Zawsze rano zaparzam 3 czy 4 kubki herbaty, one mi stygną i później je piję w ciągu dnia. Więc siadam sobie z tą moją już zimną herbatą, puszczam audiobooka i dziergam. Jak mam wolny dzień, to mam zawsze 2-3 godzinki takiego spokojnego dziergania. Ważne jest, żebyście znaleźli swój rytuał dla siebie. Wieczorem też z mężem mamy rytuał, że oglądamy Prison Breaka teraz. Ja przy tym dziergam, on ogląda i komentuje i mówi, co on by zrobił, jakby był w takiej sytuacji, jak oni tam w tym Prison Breaku. <laughs> Więc też jest fajnie mieć taki serial do dziergania. Wiele osób mówi, że motywujące jest ustawienie przypomnienia w telefonie, na przykład jak mamy tą godzinkę czy pół godzinki, żeby sobie ustawić timer. Mnie to demotywuje, bo ja co chwilę patrzę na ten timer, ile mi jeszcze czasu zostało. Więc tego nie polecam, bo mam wrażenie, że wtedy spędzam więcej czasu martwieniem się, ile zostało mi czasu do dziergania, niż samym dzierganiem, więc tego nie polecam. Fajne jest też mieć kogoś, jakąś koleżankę do dziergania, czy kolegę, z którą będziemy się motywować, inspirować, rozmawiać. Ja mam Anię, z którą cały czas rozmawiamy o włóczkach, projektach, dzierganiu i nie tylko, więc fajnie jest sobie znaleźć taką osobę. Jeżeli nie macie takiej osoby, zawsze możecie do mnie napisać, bardzo chętnie z Wami porozmawiam, możemy się razem inspirować, rozmawiać o włóczkach i nie tylko o życiu, ale możemy się też inspirować przez Instagram, czy przez grupy dziewiarskie, czy wiele miast w Polsce organizuje spotkania dziewiarskie, co też jest fajne, można sobie zanotować takie spotkanie w ciągu tygodnia. Nie wiem, jak to wygląda, więc wiem, że są spotkania Łódź Dzierga. Nawet w Paryżu w co drugą niedzielę miesiąca są spotkania Paris Tricot. Można ich znaleźć na Instagramie i tam podają wszystkie informacje. Zazwyczaj takie spotkania są w weekendy, więc też jeżeli w ciągu tygodnia jesteśmy zabiegani, to też fajnie sobie pójść na takie spotkanie i wtedy mamy czas na dzierganie w gronie osób dziergających, także to też może być super motywujące dla nas. I przede wszystkim musimy sobie przypomnieć, dlaczego to kochamy i dlaczego tak naprawdę dziergamy. Musimy pamiętać, że dzierganie to nie jest kolejny punkt, który musimy odhaczyć na naszej checkliście, że to nie jest obowiązek, tylko to jest czas, w którym odpoczywamy. Ja nie lubię robić checklist i nie lubię sobie czegoś narzucać, bo jeżeli ja jestem zestresowana, to wtedy nic nie robię. Dla mnie dzierganie jest odpoczynkiem, ja kocham to robić. Dzierganie mi pomogło w walce z depresją, pomogło mi w moich najcięższych momentach w życiu. I ja dzierganie traktuję jako terapię, jako odpoczynek dla mojego przebodźcowanego układu nerwowego, więc naprawdę pamiętajmy, dlaczego to robimy. Mi to, że tworzę własnoręcznie zrobione skarpetki, swetry, czapki daje ogromne poczucie sprawności i podnosi moją pewność siebie, więc Pamiętajmy, dlaczego to robimy. To nie jest wyzwanie, to nie jest dlatego, że musimy się pochwalić na Instagramie, że musimy jak najwięcej wydziergać, tylko to jest dla nas, dla naszego zdrowia psychicznego, dla naszego dobrego samopoczucia i dla naszego odpoczynku. Także mam nadzieję, że ten film Was zainspirował do tego, aby odzyskać dzierganie, nie jako jeszcze coś do zrobienia, ale jako coś, co daje przestrzeń, spokój i oddech. Bardzo chętnie usłyszę, jakie Wy macie tipy na organizację czasu, na dzierganie w tym szalonym, szybkim i zabieganym świecie. Podzielcie się tym ze mną i na dzisiaj to będzie wszystko. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście tu ze mną. Tutorial na skarpetki się nagrywa. Myślę, że do końca tego tygodnia się pojawi na YouTubie. Nie martwcie się, nie zapomniałam o nim, dziergam te skarpetki, ale jak mówiłam, wróciłam do pracy i mam szalony czas. Także trzymajcie się bardzo cieplutko, buziaczki i do zobaczenia niedługo.